Ciepła woda użytkowa, czyli po prostu ciepła woda w kranie. Jak ją ustawić? Oczywiście co dom to inaczej. Każdy ma swoje preferencje, często decydują o tym przyzwyczajenia. Zwykle nastawa temperatury wody mieści się gdzieś w zakresie między 37 a nawet 80 stopni Celsjusza. Z punktu widzenia pracy pompy ciepła, im niższa temperatura, tym lepiej, ponieważ w niższych temperaturach pompa ciepła pracuje efektywniej. Ja zwykle moim klientom polecam ustawić temperaturę gdzieś między 40 a 45 stopni Celsjusza. Wtedy nie ma potrzeby podmieszania wody na baterii umywalkowej czy prysznicowej. W przypadku, kiedy zużywamy w krótkim czasie bardzo dużą ilość wody, warto nastawić tę temperaturę większą, 50-53 stopnie Celsjusza. Wtedy mamy zgromadzone więcej ciepła w zasobniku i możemy na przykład napełnić całą wannę. Nastawa temperatury powyżej 55 stopni Celsjusza jest dosyć ryzykowna ze względu na poparzenie. Trzeba wtedy stosować zawór mieszający, zawór antypoparzeniowy. 55 to temperatura maksymalna. Powyżej tej temperatury włącza się grzałka i woda jest dogrzewana już tą grzałką, co oczywiście jest dla użytkownika droższe. Nastawa temperatury wody w sterowniku Panasonic jest bardzo prosta. Wystarczy podejść do ekranu, kliknąć strzałkę w prawo, wtedy w menu pojawia się aktualnie nastawiona temperatura i zmieniamy ją strzałkami góra-dół. Następnie zatwierdzamy ją środkowym przyciskiem Enterem. Oprócz nastawy temperatury wody warto pomyśleć też o nastawie histerezy, czyli o parametrze, który decyduje o tym, do jakiego poziomu może spaść temperatura wody w zbiorniku, zanim pompa ciepła ponownie włączy dogrzewanie tej wody. Standardowa nastawa to 8 stopni Celsjusza, czyli jeśli nastawimy, że woda ma się grzać do 50 stopni, to dopiero kiedy spadnie poniżej 42 stopni, grzanie ponownie się włączy. Kiedy czujnik temperatury ustawiony jest nie wyżej niż w połowie zasobnika, taka histereza rzędu 8 stopni Celsjusza jest właściwa. Natomiast jeśli umieścimy czujnik wyżej, bliżej górnej części zasobnika, powinniśmy ustawić histerezę mniejszą, około 4 stopni Celsjusza, by nie zabrakło nam wody podczas kąpieli.
Ekotak. Dla ekologii, ekonomii i komfortu przebywania.